Cześć, witaj! Dzisiaj pokażę Ci, jak korzystać z platformy społecznościowej, jaką jest Instagram. Jest to poradnik dla osób bardzo początkujących, a jeżeli już korzystasz z aplikacji, to może też znajdziesz coś dla siebie, ponieważ jak wiesz, Instagram ma mnóstwo aktualizacji i ciągle się zmienia. Instagram to platforma społecznościowa, która ma powodzenie wśród różnych grup wiekowych i jest wykorzystywana zarówno do celów prywatnych, jak i biznesowych. Ja wykorzystuję ją osobiście do celów biznesowych, a dziś pokażę Ci, jak z niej korzystać.
Pierwszym krokiem jest pobranie aplikacji z Google Play lub App Store, a tak wygląda moje konto na Instagramie.
Na samej górze
Mamy nazwę użytkownika, poniżej znajduje się zdjęcie profilowe.
oraz takie informacje jak ilość postów, które opublikowałam, ilość osób obserwowanych i obserwujących.
Ilość obserwujących pokazuje, ile osób śledzi profil użytkownika, natomiast ilość obserwowanych osób to liczba kont, które dany użytkownik obserwuje.
Poniżej znajduje się pole nazwa, gdzie wpisujemy swoje imię, nazwisko i słowa kluczowe, aby inni użytkownicy łatwiej mogli nas znaleźć. Poniżej jest bio, czyli przedstawiamy tutaj siebie, swoje zainteresowania i dodajemy ważne informacje.
Te kółeczka to relacje wyróżnione, czyli miejsca, w których możemy dowiedzieć się więcej o danej osobie, poznać jej ofertę lub opinię.
Klikając w te małe kwadraciki możemy zobaczyć wszystko, co dana osoba opublikowała, zdjęcia i filmy. Natomiast druga ikonka zawiera wyłącznie rolki, czyli krótkie, dynamiczne filmy wideo.
Klikając w ikonkę domku przechodzimy do głównej strony Instagrama, gdzie widzimy najnowsze posty i relacje od osób, które obserwujemy.
Klikając w ikonkę lupki natomiast możemy wyszukać użytkownika po nazwie, możemy wpisywać hasztagi lub słowa kluczowe, które nas interesują.
Jeżeli dane konto jest publiczne, zobaczymy na nim wszystkie posty. Możemy również dodać takiego użytkownika do obserwowanych lub wysłać mu wiadomość. To kolorowe kółeczko wokół zdjęcia profilowego oznacza, że dany użytkownik opublikował stories, czyli relację dostępną przez 24 godziny.
Posty użytkownika można komentować, dodawać do nich serduszka oraz przekazywać dalej za pomocą opcji udostępniania.
Ciekawą funkcją Instagrama są relacje, czyli stories, które znikają po 24 godzinach. Mają one wiele opcji, można dodawać do nich naklejki, robić ankiety, dodawać różne efekty, filtry, muzyczkę. Dzięki tym funkcjom relacje są interaktywne i angażujące dla widzów.
Pokażę Ci jeszcze, jak dodać rolkę. Wybieramy sobie wcześniej przygotowany filmik. Ja przygotowuję je z reguły w aplikacji CapCut.
Dodając rolkę mamy też kilka opcji jeszcze do wykorzystania. Można też dodać muzyczkę, Przed opublikowaniem dodajemy jeszcze opis, hasztagi i oznaczenia.
Dowolnie edytować rolkę.
Klikamy udostępnij i mamy gotowy film.
Mam nadzieję, że ten krótki przewodnik po Instagramie Ci się podobał, a jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to zostaw je proszę w komentarzu. Koniecznie zaobserwuj mój profil na Instagramie, bo tam dzielę się na bieżąco poradami, trikami i sposobami na to, żeby zamieniać obserwujących w klientów i żeby przyciągać jak najwięcej osób do naszego profilu, a co za tym idzie do naszej firmy. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym wideo.